Chlebie żywy, który zstąpiłeś z nieba i daje życie światu, prosimy Cię, pobłogosław ten chleb i wszelkiego rodzaju świąteczne pieczywo na pamiątkę chleba, którym nakarmiłeś słuchającym Ciebie wytrwale na pustkowiu.
Święta wielkanocne są bardzo ważne dla Polaków. To są święta Zmartwychwstania Pańskiego. I one dają nam siłę, nadzieję na lepsze życie.
No to tradycja. Z pokolenia na pokolenie. Z domu rodzinnego wyniosłam wszystkie najcenniejsze wartości, rodzinne przede wszystkim.
No bardzo ważne.
A dlaczego?
A dlatego, że to obchodzimy zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego mamy również radować się podczas wspólnego świątecznego posiłku w naszych domach rodzinnych. Dlatego przynosimy dzisiaj do pobłogosławienia niektóre pokarmy, które spożywać będziemy w rodzinnym gronie i prosimy, aby Chrystus obdarzył nasze serca radością i wzajemną życzliwością o nas oraz wynagrodził trudy naszych rodziców i bliskich, którzy te pokarmy przygotowali. Pokarm, spożywanie pokarmu, zasiadanie do wspólnego stołu zawsze we wszystkich kulturach świata było i jest do dzisiaj znakiem wielkiej zażyłości, zaufania, którą darzymy się nawzajem. Dlatego w gronie rodziny zasiadamy do wspólnego stołu, nie tylko żeby się najeść, zjeść, czy napełnić żołądek, ale tylko żeby także, jak to się mówi, zbudować wspólnotę międzyludzką, bycia między nimi. Rodzice z dziećmi, rodzice ze swoimi gośćmi, jak przyjdą. To jest wyraz największego zaufania i jakiejś takiej wspólnotowości, które możemy okazać innym w znakach takich codziennych, prostych, pełnych życzliwości. Nie ma innego, bardziej ludzkiego znaku po prostu bycia z sobą, jak zaproszenie kogoś do wspólnego posiłku, do wspólnego stołu.
W naszym koszyku mamy
Jajeczka, ciasio, tak.
Ciasio, chlebek i kiełbasę
Szyneczkę.
i jajka.
Babkę, jajeczka, króliczek, kiełbaska, sól, masło.
Chlebek, sól, chrzan, jajeczko. To najważniejsze. Będę się dzielić z najbliższymi przy wielkanocnym śniadaniu.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.